Ło, pierwsza walka. Ech, wcale dobrze idzie, tylko trochę mi laguje. Bo dużo świateł jest. U. No, najlepiej walki Protego użyć pier... Ajdź. Pierwsze Protego użyć, potem Expelliarmus i oni padają już przeważnie. O, i widzicie? Po Expelliarmusie, jak tak zrobimy to od razu. Wygrywamy walkę. No. Zaraz mu będę musiał sprawdzić, ile już mam tych nagrano. Ja mam demo wersję Frapsa, więc tylko trzydziestominutowe, trzydziestosekundowe filmiki mogę nagrywać. Muszę sprawdzić, ile mi ich się nagrało. Ale to... Dobra, wiecie co? Ja już kończę, bo dużo mi się nagrało tego. I potem nie chcę podwójnie wstawiać. Idę jeszcze tylko do Colina zagadam. To pewnie mi się zapisze, autozapis się zrobi. Szybciej, Harry. Bo nie masz czasu już. No dobra. Szybciej, kończ tam. No i jak widzicie, teraz będzie trzeba wejść, ale to już w następnym odcinku, bo mi miejsce, jak mówiłem, się kończy. Więc zaraz tylko, no. Do widzenia.